Witam na kolejnym tutorialu poświęconym Lightroomowi pięć. W tej lekcji zobaczysz, jak zrobić własny fotoalbum. Pragnę na samym początku uprzedzić, że nie będę tworzył gotowego albumu, ponieważ cała kreatywna twórczość zaję-, zajęłaby zbyt wiele czasu, a przedstawię funkcje i narzędzia służące do tego celu. Ty sam później możesz puścić wodze fantazji i zrobić własne dzieło, wiedząc, jak z tych narzędzi korzystać. W dobie fotografii cyfrowej klasyczny wydruk zdjęć, jak przed laty na papierze, na przykład dziesięć na piętnaście, powoli, ale jednak zanika. Kiedyś do aparatu wkładaliśmy kliszę, naświetlaliśmy ją przeważnie trzydzieści sześć razy i dawaliśmy do wywołania. Dzisiaj wkładamy do aparatu kartę, na której w zależności od jakości można zna-, zmieścić kilkanaście tysięcy zdjęć. Logiczne jest, że takiej masy nie dajemy do wydruku. Nie wyrobilibyśmy finansowo. Ale w tej masie na pewno są perełki, które byśmy chcieli mieć zawsze pod ręką, by móc powspominać czy też pokazać znajomym. Dla tych wszystkich Lightroom ma przygotowany kolejny moduł, który nosi nazwę Książka. Ja osobiście nazwałbym go fotoalbum. W tym module po zaprojektowaniu osobistego albumu możemy zapisać go jako plik P D F albo JPEG i przesłać go drogą elektroniczną do drukarni. Można poszperać w internecie, a ja dla przykładu znalazłem pierwszą lepsz-, lepszą. Otworzymy. I tutaj czytamy, że najlepszy format zapisu plików to P D F. Akceptowalne są również JPEG, TIFF i E P S. Tworzenie albumów w Lightroomie ma wiele zalet. Najważniejszą jest chyba ta, że uzyskujemy najwyższą jakość, ponieważ sami decydujemy o wszystkich parametrach, takich jak rozdzielczość czy kompresja. Gdy uruchomiliśmy moduł Książka po raz pierwszy, Lightroom tworzy i przedstawia nam przykładowy album utworzony z naszych zdjęć. Album taki możemy skasować tym przyciskiem. Jak widać, przestrzeń robocza w zasadzie podzielona jest tak samo jak w poprzednich modułach. Po środku duże okno podglądowe, po lewo panel organizacyjny podzielony na dwie części, u góry mały podgląd, niżej zakładka, gdzie możemy wykorzystywać własne kolekcje, przygotowując albumy. Po prawej stronie narzędzia i funkcje, którymi będziemy album dopasowywać. A jak zabrać się do albumu? Otwieramy swoją kolekcję zdjęć, klikając na nią po prostu. Program generuje przykładowy album, który teraz będziemy dopasowywać. Po prawej stronie otwieramy pierwszą zakładkę Ustawienia książki. Na samej górze wybieramy rodzaj książki. Mamy do wyboru trzy możliwości: Blurb, P D F i JPEG.
Co to jest blurb? Przypuszczam, że jest to drukarnia, która zapłaciła za licencję, by znaleźć się pod tą zakładką. Zainteresowanych odsyłam do Google. Po wybraniu tej opcji możemy wszystko bezpośrednio do nich przesłać internetem. Mając własną zaufaną drukarnię, wybieramy którąś z pozostałych opcji. P D F. Dalej wybieram format książki i rodzaj okładki. W tej części poniżej decydujemy o jakości obrazów JPEG i dalej o ich profilu. Gdy przesyłamy plik przez internet, najlepiej używać profilu S R G B. Jeśli chodzi o rozdzielczość, trzysta P P I jest jak najbardziej w porządku. Gdy mamy pewność, że w zależności od rodzaju papieru mogą wystąpić pewne straty na ostrości, uruchamiamy funkcję wyostrzanie. Kolejna zakładka to automatyczny szablon. W ustawieniach domyślnych wybieramy, jak mają poszczególne strony wyglądać. Wybierzmy na przykład jedna fotografia na stronie i kliknijmy na album. Program generuje i teraz tak wygląda nasz album, gdzie na każdej stronie jest jedna fotografia. Tutaj tym przyciskiem usuń szablon usuwamy wszystko. Wybierzmy teraz kolejny dla przykładu. Puste zdjęcie po prawej z podpisem. I teraz klikniemy na automatyczny szablon. Program generuje kolejny album. I teraz widzimy, że obok strony ze zdjęciem mamy pustą stronę. Tutaj pod zdjęciem mamy możliwość wpisania własnego tekstu. By lepiej móc tekst rozpoznać, zaznaczamy stronę, powiedzmy tę, i idziemy pod, pod widok i klikamy na powiększenie strony. Teraz idziemy na podgląd i tutaj klikając na ten prostokąt prawym, lewym klawiszem myszy przeciągamy go na tekst i teraz możemy go lepiej rozpoznać. Formatowaniem tekstu zajmiemy się później. W tym pasku na dole mamy pokazane wszystkie zdjęcia w kolekcji. Cyfra nad nimi mówi nam, ile razy fotografia została użyta w albumie. Pomimo że strony zostały automatycznie wygenerowane, mamy możliwość wprowadzania zmian. Możemy na przykład przesunąć zdjęcie na pustą stronę, łapiąc je lewym klawiszem myszy i przeciągając na pustą stronę. Możemy miejsc, y, zdjęcia zamienić miejscami. Łapiemy również lewym klawiszem myszy i przeciągamy na inne zdjęcie.
I wtedy zostają zamienione miejscami. Gdy klikniemy na którąś stronę lewym klawiszem myszy, ponad nią pojawia się suwak do powiększenia obrazu. Teraz możemy obraz powiększyć. Klikając następnie na zdjęcie lewym klawiszem myszy i trzymając go przyciśniętym, możemy przesuwać obraz, wybierając dla albumu odpowiedni fragment. Pod zaznaczoną stroną pokazuje się trójkącik. Jest to przycisk do edycji szablonu strony. Taki sam przycisk znajdziemy, gdy zamkniemy zakładkę Automatyczny szablon, a otworzymy zakładkę Strona. Tutaj jest również ten przycisk. Tutaj możemy każdej zaznaczonej stronie przyporządkować nowy szablon. Wybierzmy na przykład podróże i tutaj na dole wybieramy, który szablon nam najbardziej odpowiada. Widzimy, że dostaniemy dodatkowe klatki. Wybierzmy pierwszy lepszy, pierwszy z brzegu i widzimy te trzy dodatkowe klatki, do których możemy wprowadzać kolejne zdjęcia. Powiększy może i wybierzmy dla przykładu powiedzmy to zdjęcie, łapiemy go lewym klawiszem myszy i przeciągamy na pierwszą klatkę. Weźmy teraz ten na drugą klatkę, no i weźmy ten na trzecią klatkę. Zmienimy widok, widok. Również możemy dodać pustą stronę, jeśli klikniemy na ten przycisk. I jeszcze raz wrócimy do edycji strony i tym razem wybierzemy powiedzmy rozkładówka. I wybierzemy też pierwszy lepszy, powiedzmy ten. I teraz możemy tutaj wprowadzić na przykład naszą panoramę. Albo mając, mając, nie mając panoramy, wybierzemy jakieś zdjęcie. Tu akurat nie mam takiego. Powiedzmy, wybierzemy jakieś inne zdjęcie, powiedzmy to. Wprowadzimy go tutaj. Teraz klikniemy lewym klawiszem myszy, powiększymy. No i powiedzmy zostawimy to tak. Mamy pseudopanoramę. Pod kolejną zakładką mamy linie pomocnicze.
Gdy najedziemy kursorem na którąś funkcję, pokazuje nam się wyjaśnienie. Strefa ochronna tekstu to obszar między tymi, tymi liniami tutaj. Tekst znajdujący się w tym obszarze na pewno zostanie wydrukowany. Następna zakładka to komórka. Tu zmieniamy szerokość marginesów dookoła fotografii. Można zmieniać marginesy wszystkie, ze wszystkich stron jednocześnie, albo klikając na ten trójkącik tutaj z boku, przechodzimy do zaawansowanych ustawień, wyłączamy funkcje wszystkie wskazane i teraz możemy z każdej strony edytować z lewej albo z prawej i tak dalej. Możesz sam popróbować. Chcąc wprowadzić tekst, zaznaczamy jakieś zdjęcie. Tutaj u góry widzimy nasz tekst przykładowy. Zwiększamy widok na powiększenie strony, najeżdżamy na tekst, a następnie uruchamiamy zakładkę tekst. I tu mamy również kilka opcji do wyboru. Jest uruchomiona zakładka nad, czyli mamy napis nad zdjęciem. Jeżeli klikniemy pod, będzie pod zdjęciem. Widzimy, jak się zmienia. Lub na tle, to będzie na tle. Akurat źle widać, to będzie gdzieś chyba tutaj. O, jest, widać. Wybierzemy pod. Również możemy doda- dodać jeszcze jakiś tekst, klikając tutaj na tą zakładkę. Wtedy widzimy, że mamy dodatkowe, dodatkowy tekst, możemy napisać sobie. Teraz, by coś napisać, wystarczy kliknąć na ten tekst, zaznaczyć go i, i wpisać obojętnie co, powiedzmy świat. Ale by tekst sformatować, musimy przejść do następnej zakładki, która nazywa się tryb. I tutaj mamy możliwości, które znamy z, na przykład z Worda. Jeżeli zaznaczymy nasz tekst, możemy na przykład zmienić czcionkę. Możemy tu, klikając na ten czarny kwadracik, zmienić kolor. Na razie jest wszystko czarno-białe, ale gdy klikniemy pipetą w któreś miejsce, możemy potem dobierać sobie kolor i widzimy, jak się napis zmienia.
Tu możesz sam oczywiście poeksperymentować, a my przejdziemy teraz do kolejnej zakładki, w której możemy zmieniać tło. Zrobimy podgląd na wszystkie strony. Na samej górze aktywna jest funkcja dodaj tło do wszystkich, co oznacza, że wszelkie zmiany zostaną zastosowane na wszystkich stronach. Naturalnie możemy ją deaktywować i edytować każdą stronę z osobna. Poniżej, pod tym przyciskiem, mamy do wyboru trzy możliwości wprowadzenia grafiki. Fotos, podróże, ślub i wesele. Jeśli wybierzemy na przykład podróże, powiedzmy tę, to widzimy, jak Photoshop wprowadził nam na wszystkie strony tego typu tło. Wrócimy do Photos. Jako tła możemy użyć własnego zdjęcia lub gotowych grafik. W tym celu wybieramy jakieś zdjęcie z kolekcji, klikamy na niego lewym klawiszem myszy i przeciągamy po prostu na to białe pole. I widzimy również zostało, została grafika wprowadzona jako tło. Tutaj poniżej możemy dopasować krycie. Całkiem na dole dobieramy kolor tła. Jeżeli go aktywujemy, możemy sobie również, jak poprzednio, klikniemy najpierw na to pole i wydobieramy jakiś, jakiś kolor, jaki nam ba-, najbardziej odpowiada. Jak widzisz, dużo zależy od Twojego zmysłu estetycznego. Gdy album jest gotowy, klikamy na przycisk Eksportuj książkę. Wpisujemy nazwę i zapisujemy na twardym dysku. Następnie nawiązujemy kontakt z drukarnią, czy to gdzieś na mieście, w którymś ze sklepów fotograficznych, czy poprzez internet. Dostarczamy nasz plik P D F i po jakimś czasie cieszymy się własnym niepowtarzalnym albumem. To tyle w tej lekcji. Mam nadzieję, że Ci się podobało i że Cię zainteresowała możliwość tworzenia własnej fotoksiążki programem Lightroom pięć. Zapraszam na moje kolejne i poprzednie tutoriale, a teraz się odmeldowuję i cześć.